Zbiory zadań, których nie polecam. Część druga. To jest takie stare, że aż śmierdzi. Zżółkłe kartki, taka cegłówka. I co prawda jest współczesna wersja, taka niebieska, która sugeruje, kim możesz zostać, jeżeli go rozwiążesz. Ogólnie zadania ciężkie, że ja Olimpijczycy nawet mają problem z rozwiązaniem ich. No ale jak nie jesteś olimpijczykiem, to ten zbiór ma rozwiązania. I to takie krok po kroku, więc jest dydaktyczną petardą. Zadania z niego są ambitne, ale mega dydaktyczne, precyzyjne i pomocne uczniom. Pewnie dlatego jest tak długo na rynku i dalej w obiegu. Jak jesteś żółtodziobem z fizyki, to raczej się nie polubicie. A przynajmniej na pierwszej randce. No ale jeżeli już trochę ogarniasz fizykę, ta relacja z nim staje się bardzo intymna. Matura wtedy to formalność, ba nawet olimpiada o diamentowy indeks AGH to formalność. Jeden z lepszych zbiorów, no ale nie dla każdego.